Witam serdecznie. Szanowni Państwo, mieszkańcy Tomaszowa Mazowieckiego. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na spotkanie z parlamentarzystami Prawa i Sprawiedliwości, które odbędzie się w niedzielę 8 grudnia o godzinie 13 w sali Kina Włókniarz. Gośćmi spotkania będą wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości pan Antoni Macierewicz, wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości pan Adam Lipiński, poseł do Parlamentu Europejskiego pan Janusz Wojciechowski, posłowie na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej panowie Marcin Witko i pan Robert Telus oraz senator pan Grzegorz Wojciechowski. Tematem spotkania będzie omówienie bieżącej sytuacji w naszym kraju. Serdecznie Państwa zapraszam.